Podcast Twoje Pierwsze Mieszkanie, odcinek 23. Jak finansowo nie popłynąć na remoncie. Cześć, tu Filip.
I Róża,
Jesteśmy małżeństwem projektantów mebli i wnętrz i całą naszą wiedzą dzielimy się na blogu, w podcaście i filmach.
by pomóc Ci mądrze wyremontować i stylowo urządzić Twoje pierwsze mieszkanie.
Remont, remont, remont. Szkoda, że nie ma lekcji remontu, tak jak są lekcje pływania, bo niestety na remoncie mieszkania często zdarza nam się za bardzo popłynąć i nie tak, jakbyśmy tego chcieli.
Dlatego dziś opowiemy Wam o kilku rzeczach, na których można popłynąć, remontując swoje mieszkanie.
Początek każdego remontu to przeważnie trzy podstawowe elementy, czyli kuchnia, łazienka i podłoga. No i właśnie ta podłoga to jeden z niezbędnych elementów każdego mieszkania, jest też często elementem, na którym zdarza nam się najczęściej, najbardziej finansowo popłynąć.
No i zaczynamy poszukiwania. Idziemy do sklepu, mamy wielkie oczekiwania, pierwszy remont, wymarzone mieszkanie, duży budżet, bo jesteśmy na początku naszej drogi i zaczynamy pływanie. Nie chodzi tutaj o to, <laughs> żeby wydać albo dużo na tą podłogę, albo mało. Po prostu chodzi o to, żeby wydać ją proporcjonalnie do swojego budżetu. To znaczy stworzyć swój budżet, zanim wyruszymy na poszukiwania idealnej, wymarzonej podłogi z pełnym portfelem.
I tak jak Ula wspomniała, chodzi o pewne budżetowanie naszych wydatków, bo nie tyle drogą czy tanią podłogę, ale kiedy szukamy naszych idealnych podłóg, no łatwo wydać trochę więcej, no bo wiecie, ta podłoga jest to tylko 5 zł droższa, tamta o 10, tamta o 15, tamta no tylko 40 zł więcej, a będziemy mieli podłogę marzeń. No i zapominamy o tym, że te kwoty, te niewielkie kwoty zawsze musimy przemnożyć przez powierzchnię naszego mieszkania i nagle robią się z tego całkiem już duże wydatki.
Mając pełen portfel, po prostu łatwiej jest nam wydawać, dokładać i realizować swoje marzenia. Zapominamy wtedy, że po tej podłodze czeka nas jeszcze kuchnia, łazienka, płytka, kanapa i masę innych elementów. Dlatego zaczynając naszą przygodę urządzania mieszkania od podłogi, należy ustalić budżet, zanim przejdziemy się po sklepach. Dzięki temu na naszej podłodze po prostu finansowo się nie poślizgniemy.
Ktoś mógł powiedzieć, że aby nie popłynąć na remoncie, trzeba wybrać w miarę niedrogą ekipę remontową, a według nas jest wręcz przeciwnie, czyli im bardziej chcemy zaoszczędzić na ekipie, tym bardziej na remoncie płyniemy.
Poszukiwanie ekipy jest trudne, może być bardzo stresujące. Dostajemy kilka wycen od kilku wykonawcy, próbujemy to jakoś porównać, jedne nas przerażają, drugie są podejrzanie niskie i próbujemy z tego wyłuskać środek.
I na tym etapie jeszcze wszystko jest w porządku. Gorzej dochodzi do rozmów i negocjacji o cenę, no bo tutaj w zasadzie takim najchętniej wykonywanym, jakby to powiedzieć, ruchem, bublem <laughs> remontowym Jest niepodpisywanie umowy, bo wtedy będzie taniej. I czy na pewno wtedy jest taniej?
Narażacie się wtedy na masę nieoczekiwanych, nieprzewidywanych możliwości katastrofy remontowej. Nie mając żadnych ustaleń na papierze, w zasadzie nie macie ekipy. Dając zaliczki, w zasadzie nie wiecie na co. Niby zaoszczędziłeś na braku podpisania umowy, ale jeśli coś w tej współpracy nie zagra, to koszt wynajęcia nowej ekipy na CITO będzie bardzo bolesny.
No niestety, jeden z najczęstszych błędów, jaki popełniamy przy remoncie, no to jest brak podpisywania umów, no szczególnie z wykonawcami.
My zawsze krzyczymy i grzmimy, żeby te umowy z wykonawcami podpisywać. No idziesz do sklepu po zwykłą bułkę i dostajesz paragon, a realizując mieszkanie swoich marzeń, inwestując w nie kilkanaście tysięcy, nie podpisujesz umowy ze swoim wykonawcą. Dlaczego?
No właśnie, dlaczego? Czy te 23% aż tak kuszące, czy może lepiej jednak mieć pewien spokój ducha, pewność, no i jakiś rodzaj gwarancji na wykonaną usługę? W każdej branży znajdą się firmy, które produkują pewne ekskluzywne wyposażenie. Nie inaczej jest ze sprzętem AGD. Są firmy, które po prostu są w jakiś sposób ekskluzywne. A czemu są ekskluzywne? No bo za takie je uważamy. A dlaczego je tak uważamy? No bo są ekskluzywnie drogie. Ale czy na pewno ta cena idzie w parze z jakością?
I teraz wpadamy w pewien wyścig. Kto ma lepszy piekarnik? Która ze znajomych zrobi lepszą kaczkę po chińsku, pomimo tego, że w ogóle nie gotujecie. Nagle dostajemy jakiegoś szału. Potrzebujemy sprzęt, który w ogóle nam nie jest do niczego potrzebny. Nie jesteśmy pasjonatami gotowania, nie gotujemy, zazwyczaj jemy na mieście, a inwestujemy bardzo duże pieniądze w AGD, w piekarniki, w płyty, świecące lodówki i mówiące do nas ekspresy do kawy.
I oczywiście nie ma nic złego, że wybieramy urządzenia, które nam się podobają, nawet jeżeli się świecą czy nas uśmiechają. Chodzi bardziej o to, aby nie sugerować się jedynie marką tych urządzeń, ponieważ no, czasami mamy takie przeświadczenie, że no, ta firma jest bardziej solidna, tamta jest trochę mniej, a to wszystko jak zawsze rozbija się po prostu o marketing tych firm i rzadko kiedy ma cokolwiek wspólnego z ich prawdziwą jakością.
Nie dajmy się więc nabrać na marketingowe triki, czy wmawiane nam w reklamach dobra jednej marki. Wybierając AGD, dostosujmy je do naszych potrzeb, naszych preferencji i tego, co naprawdę będziemy w nim robić. Jeśli robisz obiad tylko w niedzielę, to kup taki piekarnik, który zapewni Ci tą kaczkę w niedzielę. Jeśli kochasz gotować i chcesz zainwestować w sprzęt, super. Natomiast dostosuj to do swoich potrzeb i preferencji.
A już zupełnie inna sprawa, że osoby, które kochają gotować, wcale nie potrzebują programów automatycznych, no bo wiecie, gotowanie to nie jest automat, to jest pewne wyczucie, więc znowu te urządzenia, które są drogie, bo są naszpikowane technologią, no w takim profesjonalnym gotowaniu w sumie nie do końca mają po prostu rację bytu.
A już kończąc temat AGD z wyższej półki często bywa drogie tylko dlatego, żebyś drogo za nie zapłacił.
Bywa też tak, że jeszcze nie mamy tego mieszkania w ogóle zaplanowanego. Żadnych płytek wybranych, podłogi, nic. Ale już chodzimy po sklepach, wybieramy zasłonki, dywaniki, poduszeczki, kapy i wszystkie inne pierdoły. Co więcej, nie tylko wybieramy, ale też kupujemy. A bo to promocja na zasłonki, no nieważne, czy będą pasować. A to jakiś dywanik, a to łazienkowy, a to szczotka toaletowa i kupujemy masę tych drobiazgów. No bo tutaj 20, tam 50, tu 100, no to tylko troszeczkę, to w każdym miesiącu coś. Natomiast w całości nagle ucieknie Wam z budżetu remontowego całkiem niezła sumka.
Co więcej, takie kompulsywne zakupy mają też trochę głębszy problem, bo czasami zdarza się, co widujemy na grupach wnętrzarskich, że na przykład ktoś pyta, no kochani, jaką kanapę do zasłon? Rozumiecie, kupiliśmy najpierw zasłony i teraz dopiero do nich dobieramy kanapę, a przecież dużo łatwiej by było zrobić to w drugą stronę.
Zdarza się też tak, że te wszystkie nasze zbiory kompulsywnych zakupów po prostu będą leżeć w szafie, więc zamrażacie sobie całkiem niezłą sumę, zamiast po prostu ją mądrze rozdysponować i wybrać to, co naprawdę Wam jest potrzebne. Więc zanim popłyniecie na ocean dekoracji i dodatków, przemyślcie całą koncepcję, rozplanujcie, co Wam jest potrzebne, w jakiej kolorystyce i w jakim metrażu.
Inaczej finansowo popłyniemy jak Titanic.
Jest już to wasze mieszkanie. Wchodzimy do tego mieszkania. No możemy w końcu je obejrzeć, zobaczyć te puste mury, ale to zawsze już nasze mieszkanie. I nagle stajemy na środku i dochodzi nas przerażenie, bo widzimy grzejniki. Grzejniki, które totalnie nam się nie podobają. One w ogóle nie będą wyglądać w naszej aranżacji. One jakoś tak straszą, są jakieś takie wielkie, puste. Nie w tym miejscu to trzeba. I tutaj wpadamy w panikę. I zaczynamy wymieniać te grzejniki na jakieś bardziej estetyczne, na jakieś osłony, inwestując niepotrzebne pieniądze. Zapominamy o tym, że w całości aranżacji ten nasz grzejnik prawdopodobnie w ogóle nie będzie widoczny.
Tak jak Róża słusznie zauważyła, no, wymiana grzejników bywa bardzo kosztownym procesem w całym mieszkaniu, a rzeczywiście już w tej kompletnej aranżacji no, może się okazać, że ten grzejnik, który nas straszył, to on właściwie jest za biurkiem, inny grzejnik to właściwie jest zasłonięty, a jeszcze inny nawet nie wiemy, gdzie on właściwie był, bo go w ogóle nie widać. Więc no tak, te grzejniki być może na początku będą trochę straszyły, ale w końcowym rozrachunku mogą w ogóle nie być widoczne. Więc zanim rzucimy się z kluczem francuskim na nasze grzejniki, poczekajmy, uspokójmy się i nie panikujmy.
Wypływamy teraz na głębiny, bo rzeczą, na której najbardziej możecie popłynąć przy remoncie, to są elementy, o których zapomnieliśmy. Kończy nam się budżet, już w sumie tak go już mocno nadszarpnęliśmy, dokładaliśmy 6 razy, A wyskakują nam dodatkowe rzeczy, o których w ogóle zapomnieliśmy. To są gniazdka elektryczne i włączniki oświetlenia.
Mówi się, że z małych oszczędności są duże oszczędności, no i tak samo jest z wydatkami. Z tych właśnie małych, drobnych wydatków, gdy jest ich kilkanaście, kilkadziesiąt, robią się ogromne dziury budżetowe. No i gniazdka, oprawy gniazdek, włączniki, one kosztują kilkanaście złotych, 10, 12, 15, 20 i znowu ich jest bardzo dużo w mieszkaniu i jedna taka drobna zmiana, bo na przykład chcemy dopasować, żeby oprawa włącznika światła pasowała do oprawy naszego gniazdka, które znajduje się w kącie, za kanapą, było takie samo, no to tam trzeba sporo dołożyć.
I tak jak Filip słusznie zauważył, chcąc zachować tą swoją wymarzoną aranżację, tą swoją stylistykę mieszkania, musimy sporo dołożyć. I o ile zaplanowaliśmy to w swoim budżecie, to jest ok. Natomiast gdy dowiadujemy się o tym na samym końcu, kiedy na naszym koncie jest już prawie pustka, zaczynają robić się problemy. Dlatego tworząc swój budżet, pamiętajmy też o tych wszystkich drobnych elementach albo zaplanujmy sobie bufor finansowy na to, o czym zapomnimy.
To była nasza lista elementów, na których zdarza nam się najczęściej popłynąć w czasie wykonywania remontu. A jak było w waszym przypadku? Czy też właśnie na tych elementach popłynęliście, a może coś zupełnie innego was zaskoczyło? Dajcie nam koniecznie znać.
Jeśli potrzebujecie naszego wsparcia, to możecie umówić się z nami na konsultację online. Wtedy pomożemy Wam w Waszej wizji. Jeśli natomiast chcecie, żebyśmy zaplanowali dla Was wymarzone mieszkanie, żebyście o niczym nie zapomnieli, zapraszam Was do pracowni projektowej po Twój świadomy projekt.
A jest to kompleksowa usługa skierowana wyłącznie do słuchaczy naszego podcastu oraz czytelników naszego bloga w cenie tylko 98 zł za metr kwadratowy projektowanej przestrzeni.
Projekty wykonujemy zdalnie, więc niezależnie z którego krańca Polski jesteś lub też świata, możesz mieć Twój świadomy projekt.
Tymczasem dzięki za dziś i życzymy Wam pomyślnych wiatrów remontowych.
Oraz niewzburzonych fal odpływów na koncie.
Dzięki za dziś, mówi dla Was Filip.
I Róża. Do usłyszenia.
Lub zobaczenia na naszym kanale YouTube, bo tam startujemy z całą serią fantastycznych filmów, więc jeśli nas jeszcze nie subskrybujecie, to wpadajcie. Cześć!